Cześć, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii Koło Fortuny. No ten akcent na fortuny, tak jakoś mi to wchodzi normalnie. Dobra, nie przedłużam. Wcześniejszy poziom, gdzie tutaj był Rzeszów, ja już przeszedłem. Na live'ie przeszedłem Nowy Sącz, tutaj, te dwa. O te. Nowy Sącz cały i to przed Nowym Sączem. To yy, przeszedłem na odcinku, którego niestety nie mogłem, nie udało mi się przesłać, ale to nieważne. Jeśli się wam spodoba, to nie zapomnijcie o lajku, a przede wszystkim o subie, bo to naprawdę bardzo rozwija kanał. Dobra, nie przedłużając, lecimy. Lecimy już. To coś się kliknąć. O, dobra. Film. Coś takie długie to. Taki długi ten film. Ale zobaczmy. Może łatwy. Nie, tylko nie pas. Nie, minus pięćdziesiąt. A może... Nie, dwa. Uuu. Nawet pięćset. Jak? No dobra. I wiecie co? Ja szybciej wiem niż tutaj, kiedy mi doda, dodadzą się pieniążki, bo tutaj się szybciej dodaje, niż tutaj się pokazuje, że jest dobrze. Więc ja wiem, na przykład ny. Tak, dobrze. Bo ja tutaj spojrzałem. Taka mała ciekawostka, co nie? Więc pamiętajcie o tym, byście zaczęli w to grać. Naprawdę polecam. Fajna gierka. I no, jeśli naprawdę lubicie tego typu gry, to naprawdę polecam. Dobra, mamy dwa tysiące. M. Jest. No <laughs> wiem, ja, ja taki... Yy, ja tak bardzo szybko mówię, no bo ciągle tutaj patrzę. Ojej, set, yy, patrzcie. Dobra, to kręcimy. Dobra, cóż to nam wypadnie? Dobra, jest dobrze, nie jest spłukany. Czy będzie dwa? Jest dwa i pół. Ja. Nie, dwie, dwieście pięćdziesiąt. No dobra. Mogło być, mogło być spłukany, więc cieszmy się i tym. Dobra. Ry. Nie. Bo tutaj już wiadomo. Wiktoria nie. Tutaj też można patrzeć. Janek nie. I Kinga nic. O, a to nie zauważyłem. Dwa i pół tysiąca. Jak? Kupmy sobie A. A powinno być, ale zdarza się, że nie ma. O nie.
Spłukany <laughs> Wiktoria. No to i tak bez różnicy, bo nic nie ma. Jest, nie będzie miała siedmiu tysięcy. Dobra. To lecimy. Cóż nam tutaj koło wykręci? Muszę sobie tutaj czas kontrolować, ponieważ... Ile, tyle? A nawet pięćset. Dobra. Ponieważ yy, mam pewne ograniczenie, które, tylko z którym mogę w miarę szybko przesłać na YouTube. Dobra. D. Źle. Ajajaj. Mam trzy podpowiedzi, bo zdobyłem sobie wcześniej, jak grałem, więc taki bonusik, jakby by duża suma była, wtedy po prostu te podpowiedzi wykorzystam. Twój ruch. A więc kręć. Pięć, nie, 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 pasu nie będzie, ale pięćset, no okej, dobra. Lepsze to niż minus pięćdziesiąt. Dobra, więc lecimy. W. Jest! No tutaj się natychmiast pojawia. Tylko co to je, może być? Mączny? Nie wiem. Nie trzeba jeszcze trochę. Po, no, poczekaj, zanim zgadniemy. Piątka będzie. Albo nie sto. Ajajaj, tak blisko piątki. Dobra. K. Obstawiam. Nie ma K. Ojej. O, ci źle. Janek. Milczenie. Owiec? O matko boska. Jakie cuda wymyślają. I pierwszy raz przegrałem na odcinku. Jaka szkoda. Dobra. Jeśli się wam podobało, zostawcie lajka i suba. I oczekujcie jutro transmisji na żywo. Więc bardzo fajnie, że oglądaliście. Dzięki. Cześć.